Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, jak widzicie, zmieniliśmy troszeczkę otoczenie. Tak doszliśmy do wniosku, że trzeba coś urozmaicić, a dwa, że dzisiaj temat naszych rozważań będzie troszeczkę z tym miejscem związany. Jak wszyscy się domyślacie czy wiecie, znajduje się w konfesjonale, czyli w najwłaściwszym miejscu do tego, by przyjmować i udzielać sakramentu pokuty, pojednania, by próbować radzić, by próbować coś zrobić ze swoim grzechem, który mamy, by próbować się nawracać i korzystać w tym nawróceniu z łaski Bożej, bo tak naprawdę to jest sedno i to jest coś najważniejszego. I dzisiaj zobaczymy, patrząc na liturgię słowa, szczególnie na pierwsze czytanie, bo na nim się dzisiaj skupimy w zasadzie w całości, żeby zobaczyć, że ta łaska jest absolutnie konieczna do tego, byśmy z grzechem w naszym życiu walczyli, by sobie z nim poradzić. Stąd dzisiaj właśnie w konfesjonale. To dzisiejsze pierwsze czytanie z pierwszego listu świętego Piotra Apostoła pokazuje nam po pierwsze, że jednym z najważniejszych elementów życia duchowego, życia wewnętrznego, jednym z najważniejszych środków do tego, by sobie z grzechem w naszym życiu radzić, jest pokora. Mówi o tym bardzo wyraźnie właśnie święty Piotr. Wszyscy wobec siebie wzajemnie przyobleczcie się w pokorę. Bóg bowiem pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Czyli ta pokora jest konieczna do tego, żeby skorzystać z Bożej łaski. Moją taką ulubioną, bo oczywiście tych definicji pokory możemy znaleźć pewnie bardzo dużo u różnych mistrzów duchowych. Moją ulubioną definicją pokory, moja ulubiona definicja pochodzi od świętej Teresy od Jezusa. Ona powiedziała takie zdanie: pokora to jest kroczenie w prawdzie. Bardzo krótka definicja, ale mi się wydaje bardzo prawdziwa. Pokora to jest kroczenie w prawdzie. Powtarzam tą definicję w zasadzie wszędzie, gdzie tylko mogę, bo uważam ją za bardzo mądrą. Więc człowiek powinien być świadomy prawdy o sobie i to jest wtedy pokora. O swoich mocnych, ale i o swoich słabych stronach. Wiem, gdzie potrzebuję Bożej łaski. Wiem, gdzie nie domagam. Ale wiem też, co jest we mnie dobre, co mnie upodabnia do Pana Boga. I obydwa te elementy są bardzo ważne w życiu duchowym. Bo jeżeli ktoś będzie widział w sobie tylko minusy i będzie uważał, autentycznie uważał, czyli to jest naprawdę prawdziwe jego odczucie, że nie ma mocnych stron, to wtedy będzie miał zaniżone poczucie własnej wartości, co może siać bardzo duże spustoszenie w życiu duchowym i może bardzo wpływać na naszą walkę z grzechem.
Może też być tak, że ktoś wie, że ma mocne strony, ale specjalnie udaje, że ich nie ma. Wtedy mamy do czynienia z fałszywą pokorą. Czyli uważa, że coś zrobił bardzo dobrze, ktoś go chwali, a mówi, nie, nie, można było lepiej. No to wtedy mamy fałszywą pokorę. Może też być tak, że ktoś, okłamując siebie, czyli nie krocząc w prawdzie, uważa, że on nie ma słabych stron. On ma same dobre strony. I wtedy mamy do czynienia właśnie z pychą. Jeżeli ktoś uważa, że on się na wszystkim zna, ze wszystkim sobie sam da radę. To jest bardzo ważne zdanie tutaj. Ze wszystkim sobie dam radę sam. Jeżeli ktoś tak uważa w życiu wewnętrznym, w życiu duchowym, to to jest początek jego upadku. To jest początek jego porażki. Święty Piotr mówi dzisiaj do nas, bądźcie trzeźwi. To znaczy nie okłamujcie samych siebie. Bardzo często się mówi, że jak ktoś nagle dopuszcza do siebie pewną prawdę, której wcześniej nie dopuszczał, albo nagle się dowiaduje jakiejś prawdy, której wcześniej nie był świadom, no to przychodzi na niego pewne otrzeźwienie. Więc to jak gdyby w tym duchu idzie. Nie? Bądźcie trzeźwi, nie okłamujcie samych siebie. To jest szczególnie ważne w kontekście walki z grzechem. Pokora polega tu na tym, że uznaję, że sam sobie z grzechem nie poradzę, że potrzebuję łaski od Pana Boga. Jeżeli ktoś ma w sobie pychę i uważa, że sam się zbawi, to jemu łaska nie jest potrzebna, to nie przyjdzie do spowiedzi. A nawet jeżeli przyjdzie, to nie będzie w nim żalu za grzechy. To, no, żal może być, ale nie będzie zaufania Panu Bogu. On nie będzie uważał, że ta łaska mu jest potrzebna, bo on sobie sam z tym przecież poradzi. Po co mu Boża łaska? Potrzebuję łaski od Boga i muszę to uznać, sam sobie nie poradzę. Muszę w tym współpracować z Bogiem, bo inaczej polegnę. Jak tylko poczuję się samowystarczalny, jak tylko poczuję, że sobie poradziłem, że to jest moja zasługa, to zły duch tylko czeka na taką okazję. I tu pojawia się to bardzo taki plastyczny obraz, którego używa święty Piotr. Przeciwnik wasz diabeł, jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Czyli on krąży wokół nas i szuka tych słabych punktów, tej słabości, tych momentów, w których rzeczywiście może nas pożreć. W momencie, kiedy ja rezygnuję z pomocy Pana Boga, kiedy rezygnuję ze współpracy z Nim, uważam, że sam sobie poradzę, to tak jakbym się wystawiał na cios. To tak jakbym wychodził z jakiegoś bezpiecznego kręgu i zdawał się na łaskę tego lwa, który krąży dookoła. Wtedy jestem już zgubiony.
Stąd ten obraz, który stosuje święty Piotr, jest taki bardzo plastyczny, warto o nim myśleć w kontekście pokusy, w kontekście grzechu, że szatan tylko czeka na nasz błąd, tylko czeka na pewną słabość w nas, a tą słabością zawsze jest samowystarczalność. Jeżeli ja uważam, że nie potrzebuję pomocy Pana Boga, jeżeli nie chcę Jego pomocy. Święty Piotr dlatego mu dalej mówi: mocni w wierze, przeciwstawcie się Jemu. Moc nam daje wiara, a więc moja relacja z Chrystusem. Jeżeli w nawróceniu nie będę polegał na mojej relacji z Chrystusem, to zawsze mnie ten lew pożre. Pierwszym krokiem w stronę grzechu jest rezygnacja z tej relacji, czyli odejście od Chrystusa, odejście od modlitwy, rezygnacja z sakramentów. To jest pierwszy krok do grzechu. Ktoś może mieć pretensje do siebie albo nawet do Pana Boga, że znowu upadł, że znowu ten grzech zagościł w jego życiu. Ale trzeba sobie wtedy odpowiedzieć na pytanie, czy na pewno wykorzystałem wszystkie narzędzia, które mam? Czy gdy przyszła pokusa, to czy zacząłem się modlić, prosząc Boga o pomoc? Czy nie zwlekałem zbyt długo ze spowiedzią? Czy karmiłem się ciałem Chrystusa? Jeżeli nie, to sam się wystawiłem na strzał. To sam wpadłem w tą pułapkę, którą na mnie wróg zastawił. Są środki, jest Boża łaska w sakramentach, Boża łaska, która przychodzi do nas przez modlitwę, Boża łaska, która przychodzi do nas w Słowie Bożym. Tylko trzeba z tego korzystać. Nie naszą mocą mamy zwyciężać, ale mocą działającego w nas Boga. I niech ta świadomość nam towarzyszy. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.